Siema, Mosiek, siema. Czekaj, zaraz dołączysz, dobra? Czekaj, bo kurde, musiałem zresetować całkiem. Nie wiem, co się dzieje znowu. Siema, Seba, siema, Przemek. O, witam Beata, witam. Bo dawno cię nie widziałem. Dobra, to dawajcie, dołączajcie. A Mosiek i ten Seba, dawajcie. No, dawaj, siema, List, dawaj, dołączaj.
Ty, a może gramy kreatywny, czy nie?
Nie, nie, ja zmęczony jestem trochę, wiesz, a będą krzyczeć.
To weź tylko, nie wiem, siedem osób i tyle.
Ja,
Te osoby, które nie będą krzyczeć.
ja napisałem tylko tam oddziały, że dzisiaj gramy, to nie wiem.
O, Seba.
Czekaj, nie wiem, może oddziały też zagram, ale raczej te kreatywa trochę.
No, kreatyw też spoko.
Jest, jestem, jestem.
Dobra, jak nas czyta. Nie, to pójdzie na boksy, jak coś, to pójdziemy trochę.
O, dobra.
Okej.
Siema Loki. <clears throat> Bo musiałem zresetować, bo to jest live w ogóle. Mnie rozłączyło. Jakieś lagi były, nie wiem.
A trzymaj.
Seba, ile już masz punktów na arenie? A Seby nie ma chyba.
No, może mikrofon włączę.
No.
Dobra, dawajcie cię tam, lecimy.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, coś tam zaznaczył. Bo ja tam, Jezu, jakie tej miejscówki nie lubię.
No to może sobie
<clears throat> Nie, dobra, już lecimy tam, lecimy. Spoko. O, ja tutaj lecę na ten domek teraz.
Oho.
Orlik zrobię najlepszy lot.
Jest pompa od razu, elegancko. O, mam dwóch typa. Leży jeden.
Dasz radę.
No.
Kurde ty. Leży, czekaj, przeszukam ich.
Dwóch?
Tak. Skillofa. Będę ammo tracił.
Tu ktoś pompę, tutaj są dwie.
Gdzie ty uciekasz? Chodź tu.
Trzy pompy mam.
<clears throat> Dobra, lecę.
Idę na jednego już. Dobra, widzę jednego. Leży.
Jak chcesz, Orlik, łap trudno.
Nie, nie, spoko.
A słychać mnie dobrze?
No dobrze, dobrze, słuchajcie.
Spoko.
Trzeba wszystko otwierać, szybciej się level bije.
Zawsze jak jest kreatyw, to jest zawsze dużo osób.
O, jest trochę, no. Ale ci, co będą na live, to będą grać.
Bo często osoby wyszukują na YouTube,
Adasiu też mnie, mi live'a, wiesz, wywaliło. No mów, mów.
że na YouTubie często ludzie wyszukują kreatywne.
Nie bierz w ogóle publicznej, tylko osoby, które będą na live, to tam...
Tak, to tylko te osoby, bo nie.
Mhm.
Nie wiem, i maksymalnie siedem osób i tyle.
Nie, tylko te, co na live są, będą grać.
Tutaj chłopiec. A Seba na luzie go pokona.
No dostał.
Spaza z tego można zrobić.
Jak? A jo, spaza można zrobić, czekaj.
Jak chcesz sobie weź.
To wy strzelacie, czy tam typ jest jakiś?
E, to Seba strzela.
To ja, to ja strzelam.
O, ale cześć syfu.
Tak jak Adasiu piszesz, dobrze właśnie piszesz.
Potrzebuję jeszcze jedną część.
Co to jest? M, coś tam. Część? Ja mam. To chodź ci dam.
Nie, ja sobie tutaj wezmę spokojnie.
Tak? A to ja mam akurat jedną.
No już mam.
Ty, ale dziwne, ty. Jedną część tylko ja miałem. Myślałem, że więcej.
Dobra, i fioletowa pompa. Let's go.
Nice.
Dobra, leci. A nie, w strefie jesteśmy, możemy zlutować, masy pozbierać.
Mm.
Lepiej, nie? Można poczekać. Nie ma co się śpieszyć od razu.
Niech się ludzie jakieś wybiją.
Spokojnie. No. Kto to jest M I siedem coś tam, ty. Ktoś mi tu zaproszenie wysyła. Padnij na lewa, to pograć. Potrzebuje ktoś potki? Nie, no wszyscy mają po pięćdziesiąt, kurde.
Nie, nie, nie.
Mm.
Dobra, ja mam sześć potek, jak coś dla nas.
Co, typ jest? Typy są? To ten.
Nie, bo...
Ja go z łuku biorę. Zostaje.
No zaraz potrze- już, zaraz, już potrzebuję pot.
Dobra, leży.
Kurczę, mogę?
Daj, kto tam został? Mosiek, dawaj do nas. Byś sam nie został.
No idę, idę.
No to raź, raźnie jest w grupie.
No.
Yy, potrzebuję...
Czego?
Yy, dasz trzy potki około, żebym już miał tam, bo mam...
Tu najdy są, jak ktoś potrzebuje. No ja ci dam. Gdzie ty jesteś chyba? Masz tu trzy, tu są. Ja będę miał jeszcze.
Dobra, dzięki.
Ile? Sześć mam dalej.
On jest niebieski. Ja wezmę to, ten łuk, jeżeli nikt nie bierze.
No ja mam też niebieski to. Spoko. To weź sobie, żebyś miał też.
A jaki chcesz łuk, Orlik, mieć?
Nie, ja mam niebieski. Ten, ten co mam.
Wiem, ale bym ci zrobił jakiś jakiś.
Ja bym, ja bym wziął niebieski, a nie, dobra.
Ja bym śmierdziucha bym musiał zrobić.
Bo ja, ja bym chciał mieć ten grawitacyjny. Ja bym chciał mieć śmierć, śmierdzi. Jak zrobić śmierdzi?
No to ja ci zrobię śmierdzi.
Spoko.
Tylko trzeba żaby poszukać.
Czekaj, tu gdzieś widziałem, żaby to są gdzieś tam.
Przy mnie nie ma żab.
No one są zawsze przy wodzie.
Nie zawsze.
Żaby są... Tutaj chyba żaby nie ma, ale nie wiem.
Przy rzekach są chyba gdzieś.
Mhm.
Co ja zrobiłem?
Co to?
Ale może wyłowię śmierdzi ryby.
No to ja najdę rzuciłem, kurde, przez przypadek.
O, spoko.
Gdzie wy jesteście? Wy tam jesteście.
Dobra, ja muszę powbijać trochę levela.
No, trzeba, trzeba. Dalej do strefy musimy uciekać chyba.
No.
No w tym sezonie mam chęć do wbijania levela, bo ładniejszy karnet. No.
Ale nie, w tym sezonie bardzo łatwo zrobić level. No, Orlik już ma czterdzieści,
No.
No.
czterdziesty piąty.
No. Ja wszystkie skrzynki, wszystko otwieram i to się...
Ale, ale nie, ty Orlik kupiłeś ten...
Nie, ja nie kupowałem.
O, myślałem, że kupowałeś ten duży karnet.
Nie, ja skrzynki, wiesz, ja raz w ten. Kiedy, nie wiem, to chyba tydzień temu ja grałem, czy nawet nie.
Dobra.
Parę dni temu grałem, to ten, poleciałem na sad, chyba trzy gierki i kapustę zbierałem. I owoce takie te, to już wbiłem dwa levele. Na samym tym, no. O, gdzieś tu są.
Mm.
A tu nie jestem, strzelę do...
Ja wam powiem, kiedy będą typy, bo ja mam popsutego pesa, nie? I zawsze jak są typy gdzieś w pobliżu, to mam lagi. <laughs> Spadki. Nie wiem, czemu tak mam.
A to są tak czasami, no.
Ale nie, ja tak zawsze mam, że jak typy są w pobliżu, to...
Orlik, masz tam kogoś?
Nie, nie, ja do zwierząt strzelałem. Dzika i tego miałem, wilka.
Okej.
Sobie biegały. O, tutaj jakieś bucika mamy.
Więc wiecie, jak chcecie zobaczyć, jak chcecie wiedzieć, czy są typy, to wystarczy koło mnie być. Ja będę wiedział.
O, mamy typa tu gdzieś. Chodź tu, gruby.
To czekaj tam.
Tak. Typie.
Poczekaj, ja już, ja was do was idę zaraz.
Ty, tu macie ten, drewno. Jak chcecie, bo ja za dużo kupiłem.
Ej, typy!
Laguje ci typy?
Okay. Idę wam pomóc.
Co ten chłop zrobił?
Ty, on gdzieś tu na tym są.
Ja idę do... To uciekaj stamtąd, bo typek mnie zrzucił. Ojeja, jak ja dawno nie grałem tym skinem.
Dobra, jakieś zadanie znowu zrobiłem.
Jak ja dawno nie grałem Pumą. W siódmym sezonie to mój pierwszy win na solo był.
O, tu ładnie. Dawajcie, tu są na tym, na piszącej.
A gram od piątego i... Pierwszy win na solo. Ale w, piąt, w piątym grałem, no to w piątym to mam pierwszego wina i mam tą parasolkę kozacką z piątego.
No, no.
To były czasy. Orlik, ty chyba nie wiesz, co to jest zalew ten, zalew zdobyczy. O, kiedyś był. Kiedyś był zalew zdobyczy.
No.
I to było kozackie.
A to nie, nie.
To jest główne.
A kiedyś jeszcze inaczej się nazywał, w piątym jakoś inaczej się nazywał.
A to nie wiem, nie, bo piątego to nie, ja nie grałem.
Nie pamiętam. I, i w siódmym chyba był ten zalew zdobyczy.
No, tam typ, ty ucieka do nas tutaj. Będzie musiał tu przyjść.
Gdzie? Gdzie, gdzie?
Tu mamy zleconko jedno, to on tu przyjdzie.
Idę do was.
Dobra.
Okej, okej.
No.
Nie czekaj tam, nie czekaj tam. Koło strefy poczekamy na nich.
O!
Ich pewnie tam będzie. O, uciekaj, uciekaj, buduj się, buduj się.
Skąd ty tu jest? Koło busa. Kurde.
No to trzydzieści siedem.
Mm.
Ma po kewie, leży.
No.
Dobra, ja tu spróbuję iść do strefy.
Uważaj, plecy wam, chłop plecy wam robi, dostał pięćdziesiąt. siedemdziesiąt pięć dostał. Ja idę
O kurde.
Kurde, nie, nie.
Orlika.
Nie dam rady. Ty, ale ściemo, jak zaczęło przyspieszać, ty. Ja, na siorbach może mnie podniesiecie.
Kurde.
Może wam się uda.
Jak?
Mm.
Wbijaj, idźcie do strefy, bo ja mam mało H P.
Ja też.
Chłop nas zabija? Chłop żyje on jeszcze?
Uciekaj, uciekaj, wal. A. Uciekniesz?
No, ja się szybko uleczę.
Gdzieś na górce są.
Dużo maców mam od Orlika. Też trochę? Dostał trzydzieści tam.
Ja mam dużo masów. Buduj się, buduj się, buduj się.
Mam high ground. Ej, dostał sześćdziesiąt.
Uja.
Krak, biało. Biało dostał.
Ale ja dostałem ostatni.
Dostaję dużo. Ale jeden.
Uciekaj, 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 bo idzie, idzie po ciebie, idzie po ciebie.
No. Jeden ma krak. Dostałem z pleców.
To chyba stoi leży.
O, ale chłop biało ma.
No.
Co, Lis, Liso? To tam? Kurde, że mnie popalili, no. Uj, uj, uj.
No ja pierdyczę, no trzech na mnie, jaki cios.
Co on zrobił, no? Dobra, to dawajcie, gotowość i lecimy dalej. Liso opuścił, co jest? Zobaczcie to lobby.
Mhm.
Co jest?
Ok.
No, to nas trójka, ty, tylko. Dobra, trójki, co? A ręki gramy? Trójki?
No mogę, no.
No, dawajcie.
A ile Seba masz punktów na arenie?
Ja mam siedem, dopiero pierwszy mecz będę grał.
Ja mam trzysta, bo ja nie gram.
Ja, ja tysiąc pięćset.
Nie, nie, nawet nie trzysta.
Bo ja wbijam czempiona w tym sezonie. Próbuję chociaż.
Ja w ogóle nie gram parem, bo nie lubię.
Do jutra może dwa kafle się uda.
Ja jakbym grał, kurde, na niepopsutym PlayStation, to powiem ci tak, że jak ja bym nie miał popsutego PlayStation, to bym tak napalał ręki, że dzisiaj bym miał trzy K na legalu.
Siema, Franciszek. No, mam, mam.
Ale przez to, że mi laguje na zwykłych...
Stawcie lajka, czaty, kto nie zostaje.
No nie, no na rękach aż tak nie laguje, ale no.
No ja wiem, no. Ale nas jest trzech, to można spróbować ręki. Dobra, trochę.
Ty co jest? Znowu nie wczytuję. Ty ja.
Cię nie wczytało?
Nie.
My, my lecimy busem.
No, a mnie nie wczytuje. Nie wiem. Coś z internetem tu jest.
Nie wiem.
Poczekaj, poczekaj, na, zaraz ciebie tam z tego wczytam.
Ja też tak miałem, że miałem słabszy internet, to w ogóle mnie nie wczytywało.
No, no.
Dawaj na gasnąc. No ja raz tak miałem i to był problem z PlayStation, nie?
No, Franciszek, no.
To tam no, tam mój kolega, ale nie, mój kolega też miał.
Mam nadzieję, że dobiję.
Mój kolega też miał, nie? I na przykład no na kreatywnego wczytywało trzydzieści minut.
No, no.
Do gierki, no do Battle Royale mnie wczytywało na przykład trzydzieści minut. No, na przykład odpalam P S A, nie? I muszę czekać, aż kurde zagram trzydzieści minut.
No, no.
Ja miałem tak, że jak wracałem do lobby, to zawsze musiałem pięć minut czekać. Ale polepszył się net, to już parę.
Ale to ja, ja to mam teraz drugi raz tak. Dzisiaj już widzicie, wtedy było i mnie nie wczyta. Bo nie mogę nic zrobić nawet.
No właśnie mam typa na sobie.
Opa, mam. Pompę.
Uważaj.
Ja.
Ja ci...
Uciekaj.
Hmm.
Dobra.
<laughs> Orlik, dasz radę.
No nie wczytuje mnie, kurde, nie wiem.
A, bo Orlik, nie... A myślę...
Ja, co się tu dzieje?
A jak ty musisz zresetować live'a, żeby zresetować Fortnite'a?
No ja nie mogę nic zrobić. Muszę wyłączyć. Bo nie mogę zresetować tego. Kurde, no nie wczyta te. Nie mogę nawet ty wyjść ani nic.